Nazywam się Krystyna Szwedo, jestem prezeską Stowarzyszenia Kobiet Wsi Teresin pod Lipą, gmina Białopole, powiat Chełm. Na dzisiejszej konferencji najbardziej zwróciłam uwagę na sprawę empatii. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważna, ważna sprawa, dlatego że w dzisiejszym świecie tej empatii jest bardzo mało, a wręcz przeciwnie. I my także staramy się tę empatię okazywać ludziom, którym wydajemy żywność. Żywność wydajemy w określonych dniach i godzinach, ale na przykład są osoby, które w tych dniach nie mogą przyjść, więc na życzenie przychodzimy wtedy, kiedy one mogą.